Wiedziałam, że do nas podejdziesz.
Tak,
Mówiłam mężowi, patrzyłam, mówię, zobaczy, że do nas przyjdzie.
Dlaczego chcecie, żeby Mentzen był prezydentem?
No przede wszystkim nie chcemy, żeby wpuścili tutaj tych imigrantów, tak? To jest kwestia bezpieczeństwa, to jest kwestia godności, to jest kwestia praw kobiet. O tym się nie mówi w ogóle w ten sposób. Ja sobie nie wyobrażam jako kobieta, jako przyszła matka na przykład, żeby biegali mi tutaj jacyś nielegalni imigranci, żebym bała się po prostu wyjść na zewnątrz. Tego sobie absolutnie nie wyobrażam. No to jest taka kwestia, która jest niepodważalna, wydaje mi się. I to niezależnie od opcji politycznej, czyli bezpieczeństwo ponad wszystko. No i później wchodzą kwestie inne, no nie wiem, na przykład światopoglądowe, to się faktycznie każdemu nie, nie musi podobać, tak? Ale myślę, że coś za coś, tak? Więc tak wydaje mi się, no bezpieczeństwo przede wszystkim, to jest dla mnie najważniejsze, a pozostałe kwestie podatkowe, zielony ład, no to też jest równie ważne, ale
No i przede wszystkim od zawsze jest prawicowy, a nie teraz, bo jest modne bycie prawicowym. I nie jest kameleonem.